Humble, I pay out to regret. They let me lie in bed and told you like they freaking red. They give so much to me, I'm losing touch, get me. Served on a silver platter after seconds, they just let me. They tell me I'm a god, I'm lost in the facade, 6 feet off the ground and all.
Hi guys, witajcie w pierwszym odcinku. Bawimy się w kto wleje wodę, przegrywa. My już tu wlałyśmy, ale przelejemy do tego, żeby było fair.
Bo tak to nie będzie fair. Jakby co, to Łatulax nagrywa.
Tak. Dobra. Mamy duży słój i mamy wodę. Kto zaczyna? Ty, Oliwia.
Okej.
Ty zaczynasz. Jakby ja nie pokazuję, to też.
No, ja też nie chcę. Nie.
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 Jej kanał nazywa się Łatulax, więc wpadajcie i subskrybujcie jej kanał i dajcie dzwoneczek.
Jakby ktoś zapomniał tego, to tutaj wyskoczy... Jezus, mój palec. Tu wyskoczy na chwilkę, tak?
Tak, tu wyskoczy na dole. Teraz ja. Ja będę tutaj nagrywać vlogi i Toca Boca, takie różne rzeczy po prostu.
I różne, no wszystko.
Tak. Mam już... Oś ty! Dobra. Nie mamy wody.
Woda!
Chyba.
Woda jest do picia.
No nie, ona mi naleje tak specjalnie, żebym ja miała najmniej.
I życia.
Tyle!
<laughs>
Oś ty. Trzymaj.
Oż ty teraz. Ja odwrót.
No zobacz, masz jeszcze dotąd.
Zero.
Teraz będziesz robiła...
Teraz ty. A!
Dobra. Nie wylało się.
Ja chcę.
Nie wylało się nigdzie. Poczekaj, dobra, nie wylało się. Teraz ty.
Chleb. Zaraz.
Wylało się, ale to było z tego. To było z tego, z...
Teraz ciekawe, jak ty sobie poradzisz. Na stówę! Nie zrobię tego. Nie udaje się. Na stówę.
Przestań.
Nie, nie, nie.
Teraz ty, teraz ty.
Nie, dosyć tego.
Ale nie, poczekaj, bo ja muszę to postawić.
I niech się wyleje. To by pewnie...
No dawaj, teraz możesz lać.
Jak masz jakiś problem, to...
O! Ale nie poleciało tu.
Nie poleciało.
Poleciało. Tu nie było mokrego, a tu poleciało.
Nie. No bo to leci stąd.
Leci cały czas, widzisz? Ty już przegrałaś.
No bo to jest z tym.
No bo Boże, ci też leciało!
Dobra. <laughs> I teraz co?
To jest nie liczy się, bo już koniec odcinka. Wpadajcie na Oliwii kanał, tak jak powiedziałyśmy. I jeżeli chcecie jutro vloga z po szkole i przed szkołą, zostawcie tutaj łapkę w górę, obserwację na moim kanale i dzwoneczek, jeżeli... <laughs> Dobra, wpadajcie na jej kanał, bo chciałam coś powiedzieć i zapomniałam.
O, 12 obserwujących tylko.
Bajo! Bajo!
Bajo!
Zamoczyłam sobie bluzkę. XD.
Bye!